Fermentowany napój roślinny wyprodukowany z użyciem wegańskich probiotycznych kultur bakterii jogurtowych. Produkty wegańskie bardzo szybko zdobywają popularność na rynku żywności, jednak ich jakość bywa różna. Obecne na rynku produkty diety wegańskiej w dużej mierze wytwarzane są z wykorzystaniem soi lub innych surowców pochodzenia zagranicznego, czy też chemicznych dodatków. W ramach projektu opracowaliśmy produkt pochodzący wyłącznie z rodzimych surowców, charakteryzujący się czystą etykietą, a także zawierający w swoim składzie żywe wegańskie probiotyczne kultury bakterii jogurtowych. Technologia produkcji jest oparta na idei Zero Waste. Odpad poprodukcyjny wykorzystywany jest w innym procesie technologicznym, mający na celu stworzenie nowego produktu. Proponowane rozwiązanie dostarcza świadomemu konsumentowi pełnowartościowy produkt naturalnego pochodzenia o właściwościach prozdrowotnych. Wartością dodaną jest wspieranie lokalnych rolników poprzez bezpośredni zakup surowca oraz zmniejszenie śladu węglowego produktu przez minimalizację łańcucha dostaw.